Cześć, jestem Knajtem i walę z miecza. Chciałbym wam pokazać moją dzisiejszą miejscóweczkę do expa na piąteczek. Czyli tutaj. Na takie levele jak ja, to najlepiej wybrać się na Korymy. Ciekawa miejscóweczka. No i wiadomo, po Korymach sobie tutaj można poprawelać, solóweczki porobić, nawet trzy na michę biorę i nic, no ale zobaczymy, jak z tymi mocniejszymi. O, nawet levelek mi się udało wbić bajerancko. Zobaczymy, co tutaj jest, ale tu już ten skirmishery dwa na michę biorę, to już wiadomo, trzeba uważać z nimi. A i wiem, że gdzieś tu w okolicach jest Vanguard. Z Vanguardem to już trzeba uważać, bo ten to koks konkretny. Szybko się expi takim niskim levelem. Chwila i levelek, kurde. Taka gra to mi się podoba. Jeszcze na takim levelu śmiesznie się lata. Trzeba patrzeć, ile się ma HP pilnować, bo tym swoim to ja już nie muszę. No i ogólnie jakbyście się chcieli pochwalić swoimi filmikami, wysyłajcie na mojego gmaila, wam wyślę. No i potem je zopiniuję oczywiście i wystawię na kanale na YouTube, żebyście mogli sobie popodziwiać innych, bo tak zawsze mi krytykujecie. Ja chciałam zobaczyć, jak wygracie, to możecie przysyłać filmiki. Podam gmaila w opisie. No i dobra, widzieliście solóweczki udane, trzymajcie się. Dzięki za obejrzenie odcineczka, cześć!